Dotarła wyczekiwana moneta z wygranego konkursu z okazji drugich urodzin kanału Pannacocito. Otwieram przesyłkę, aby zobaczyć tą monetkę. Przesyłka dobrze zabezpieczona. Gratis rękawiczki. Na pewno się przydadzą do kolejnych rozpakowań. Kolejne zawiniątko. Jest to wyczekiwana monetka. Tutaj mamy list z podziękowaniami i z gratulacjami wygranej. Kapsel, żeby móc lepiej zabezpieczyć monetkę. Oraz wygrana Brytania z dwa tysiące osiemnastego roku z orientalnym brzegiem. Bardzo ładna dwufuntówka. Jednouncjowa monetka, która wzbogaci mój, moją kolekcję. Dziękuję za przesyłkę. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, zapraszam na krótki filmik o powiększeniu mojej małej kolekcji Libertadów. O bardzo, bardzo tani egzemplarz. Jak kupować srebro tanio? Hmm. Mam pewien pomysł. Cześć, z tej strony Pan Nacocito. Dzisiaj krótki odcinek, wyjątkowo szybko powinno nam to pójść. Rozpakowanko bez rozpakowanka, więc ten nóż nie będzie nam potrzebny. Chodzi o to, że zakup został dokonany w sklepie stacjonarnym, nie ma paczki, nie ma co otwierać. Rzadko tak jest, ale czasami tak jest. Jeśli chodzi o mnie oczywiście. Ja preferuję zakupy przez internet z uwagi na małą ilość czasu wolnego. Natomiast dzisiaj chciałem pomówić o tym zakupie, który dołączę tutaj do pozostałych moich Libertadów. E, udało mi się w sklepie stacjonarnym kupić tego oto Libertada z dwa tysiące piętnastego roku. Co prawda w pękniętym kapslu, ale ogółem jest to nawet stan monety jest, jest, jest naprawdę niezły. Jestem zadowolony. Oczywiście jest on Bity stemplem odwróconym, czyli obraca się w ten sposób jak większość monet zza oceanu. Meksyk, jedna uncja srebra. Chciałem o tej monecie Wam powiedzieć, ponieważ kupiłem ją za sto trzydzieści złotych, co oznacza, że zakupowanie w sklepach stacjonarnych może wiązać się po prostu z okazją zakupową, ponieważ takiego Libertada, najtańszego Libertada, jakiego w tym momencie, w dniu zakupu e, mogłem znaleźć, było to sto siedemdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych. E, to były dwa najtańsze Libertady, e, każdy inny Libertad był po prostu e, droższy. Pomyślałem, że powinniście wziąć pod uwagę e, właśnie zakup w sklepie stacjonarnym. Chodzi tutaj głównie o takie miejsca jak sklep numizmatyczny, Lombard, Komis, czy na przykład sklep z antykami. Miejsca, które tak naprawdę nie trzymają ręki na pulsie i jeżeli są jakieś znaczne zmiany ceny srebra, wtedy może się okazać, że jeżeli srebro wzrosło u nich, ta cena, cena jest stara, że jeszcze tego po prostu nie zmienili. sto trzydzieści złotych versus nawet sto pięćdziesiąt złotych. Brak kosztów przesyłki, tak naprawdę wszedłem, mm, po prostu przechodziłem obok sklepu z antykami, który miał również napisane, że sprzedają srebro. Pomyślałem, że wejdę i zobaczę, co ciekawego mają. Jeżeli chodzi o asortyment sklepu, był naprawdę bardzo, bardzo niewielki, jeżeli chodzi o monety bulionowe. Było ich sztuk cztery. Wszystkie kosztowały sto trzydzieści złotych. Był amerykański orzeł, kangur, wiedeński filharmonik i ten właśnie oto Libertad. Pomyślałem, że, że w takim układzie po prostu no muszę kupić tego Libertada. Wiedziałem, że, że ta cena jest dobra i zdecydowałem się na dokonanie zakupu. Także polecam Wam wszystkim odwiedzanie takich sklepów, szczególnie jeżeli zauważycie, że cena w ostatnim czasie wzrosła. W takich sklepach może ona jeszcze mieć stary wymiar, nie być zaktualizowana, a przez to może się pojawić jako okazja zakupowa dla Was. Sam Libertad oczywiście jest wspaniały. Wiele filmów już powstało na temat Libertada, więc nie będę tutaj długo się nad tym rozwodził. Dajcie znać, czy Wy macie podobne odczucia. Czy udało Wam się właśnie w sklepach stacjonarnych ustrzelić w dobrej cenie, w przeliczeniu, w przeliczeniu za uncję jakąś monetę. Sytuacja wyglądała dokładnie w ten sposób, że wszedłem, zapytałem się o monety bulionowe. Pan pokazał palcem te cztery, które zostały. Powiedział, że tylko takie ma. Nic innego nie może zaoferować. Kiedy powiedziałem, że chciałbym kupić Libertada, pan, żeby wyjąć z gabloty, musiał zapytać mnie, który to jest Libertad. Potwierdziłem, wskazując palcem. Powiedział, a, ten Meksyk.
Więc jakby wiedza, wiedza w takich sklepach numizmatycznych, sklepach z antykami może być naprawdę niewielka. To są osoby, które znają się na swoim fachu, na numizmatyce, na, na antykach. Natomiast jeżeli chodzi o srebro i monety bulionowe, ta wiedza jest, jest mniejsza. Po prostu zdarza się, że tanio kupią i chcą sprzedać z zyskiem, więc warto takie sklepy odwiedzać. Ja w tym sklepie w centrum Łodzi na pewno jeszcze się pojawię. Myślę, że jeżeli będę miał troszkę więcej czasu, będę przechodził koło lombardów, właśnie komisów, to też postaram się zajrzeć i po prostu zapytać i sprawdzić, czy coś ciekawego tam jest. Także być może będzie więcej rozpakowanek bez rozpakowanek na tym kanale. Na koniec chciałem Wam jeszcze powiedzieć, pokazać wyniki konkursu fotograficznego, jaki zorganizowaliśmy na Discordzie. Nazywał się Metalowe. Zaprezentuję Wam zdjęcia, jakie wygrały w tym konkursie, jakie zrobili użytkownicy Discorda. No i oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam. Jeżeli prowadzisz kanał na YouTubie, masz dwieście subskrypcji, jest to tematyka związana z inwestowaniem, może z inwestowaniem w metale szlachetne, to oczywiście zapraszam Cię na Discord Silver to the Moon. Tam będzie, zrobimy dla Ciebie specjalny część tego Discorda, byś mógł kontaktować się z fanami, być częścią naszej społeczności. Także zapraszam do kontaktu ze mną i zapraszam na Discord. Wszystko jest oczywiście w opisie. To nie jest jedyny konkurs w tym roku, więc warto być na bieżąco. Jesteśmy tam anonimowi. Wymieniamy się wiedzą, także serdecznie zapraszam.